Życie daje mi siwe znaki, a to astygmaty, a to astygmaty. Życie daje mi siwe znaki, a to astygmaty, a to astygmaty. Życie daje mi siwe znaki, siwe znaki, a to astygmaty, a to astygmaty. Życie daje mi siwe znaki, a to astygmaty, a to astygmaty, a to astygmaty. Nie wiem czemu, nie mam z tym problemu, by przemawiał przeze mnie geniusz. Nie jestem jak Eugeniusz Drozda, nie znam się na błahostkach, nie znam się na drobnostkach, ale chcę, by znała mnie Polska. By znała mnie Polska. Tu życie nigdy nie będzie konstans. Pomimo prób, mimo dalekiej drogi, mimo przebytej drogi, uważam pod nogi, uważam, z kim się trzymam, nie i mam, nie i mam, mniej więcej kimam, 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 mniej więcej kimam i rozumiem, że ten tunel w górę mnie pokieruje, pokieruje. Trzeba obrać kierunek, nie ma łez co wylewać, wiesz? Słuchaj, skucha to wziąć bucha i nie podać ręki bratu, gdy jest potrzebie, słuchaj. Znowu nuka, znowu sztuka, odpalony gram, od szluga, znowu słuchaj. Posłuchaj mnie przez chwilę. Jestem tym typem, jestem tym typem, tym typem tego typu, że nie doprowadzam do zgrzytu, do byle przypału, byle kara mnie nie ominęła, bo nawet jak będę miał coś, to i tak będzie to jak zgaszone radio.
Purchase your tracks today.
O, wiesz co dalej bywa, że to wszystko to pis na wodę chyba. Ja nagrywam, ja nagrywam, nadaję się do tego tak jak na obiad ryba w piątek. Wiem, tak, taki to porządek, taki to kolej rzeczy, tak to powiedzieć można, tak to powiedzieć można. Chcę kurczaka z rożna, chcę kurczaka z rożna, to wygodne jest, to wygodne jest. A każdy wers pada tutaj co drugi raz. Cały czas staram się być sobą, staram się być spoko, nie tylko nocą i nie tylko jutro, tylko wczoraj, tylko dziś, tylko myśl, pomyśl chwilę, nim zacznie się na nowo coś drogiego, coś drogiego dla ciebie słowo. Okej, mogę być sobą, mogę być spoko, mogę być spoko, powiedz co dalej, powiedz co dalej, wszystko będzie jak w karnawale, czy będzie jak na zwale, czy będzie jak na zwale.